Drugi etap maratonu meczowego, który nam się przydarzył zupełnie nieoczekiwanie w środku rundy jesiennej. Jesteśmy w Grudziądzu. Tutaj oczywiście czeka na nas Olimpia Grudziądz, no i czeka na nas jej obiekt, który sobie spróbujemy pozwiedzać i pokazać tutaj co nieco, jak wygląda miejscowy piłkarski folklor. Łapka w górę! Lecimy! Stadion w Grudziądzu to jest trochę taki dawny stadion miejski w Bielsku Białej, czyli jedna trybuna kryta. Wydaje mi się, że nawet chyba podobnej wielkości jak nasza ówczesna. Trochę, znaczy w lepszym stanie, ale też podobny design. U nas nie było bieżni. A po drugiej stronie taka trybunka betonowa, nieczynna. Musiałby być jakiś chyba naprawdę potężny mecz, żeby ta trybuna została otwarta i musiało być bardzo duże zainteresowanie po prostu tym spotkaniem. Tak ogólnie raczej spokojnie się wszyscy mieszczą tutaj. Tak wygląda korytarz klubowy. Tam jest chyba sala konferencyjna, z tego co pamiętam. Tu jest chyba konferencyjna, nie? Zamknięta. A, tradycyjnie sala konferencyjna jeszcze zamknięta, oni ją zawsze otwierają po meczu dopiero. Experience piłkarza wchodzącego na murawę w Grudziądzu. Tunel podobnie jak w Kaliszu, foliowy. No jestem już przed budynkiem klubowym i idę e, sprawdzić, jak wygląda tutaj catering. To, co tygryski lubią najbardziej, prawda widzowie? No właśnie. Catering jest tutaj zlokalizowany tak dość daleko.
Będzie od porządku.
A i tak jeszcze takie chyba muszą jeszcze dojść, nie? Czy coś? No to dopiero, to za wcześnie jeszcze, bo to widzę, że teraz położone, ale węgielek jest, fajnie się pali, fajnie się żarzy.
Tak, tak, to dopiero gotowie, to jest świeżynka.
No dobrze, drodzy Państwo, dziesięć złotych została ustalona cena kiełbaski. Atrakcyjna cena, trzeba przyznać. Kiełbaski e, wyglądają ok. Nie za duże, ale też cena adekwatna, myślę, do wielkości. No więc zobaczymy. Muszę dychę zorganizować, może pożyczyć od, od Szymona dychę albo coś. A jeszcze po drodze jest V I P. Może na V I P-ie ktoś mi dychę pożyczy. Przy okazji zobaczymy, bo w ogóle w tym miejscu, jak już o tym rozmawiamy, no to znowu można powiedzieć, że Olimpia Grudziądz dołącza do tych klubów pozytywnie zakręconych w drugiej lidze, które dały mi możliwość wejścia tutaj na V I P-a i pokazania, tak jak K K S K S, dziękujemy i K K S-owi, i Olimpii, bo dzięki temu mogę Wam pokazać troszkę więcej.
Leciał spokojnie.
Tak, tak, fajnie się.
Jest tu jakaś telewizja? Jest chyba.
Dzisiaj ten mecz jest transmitowany, no.
Jest mecz transmitowany, oczywiście.
Szefie, ale więcej już ciasta nie będzie.
O! Strefa V I P. Drogie panie, się uśmiechnijcie, będziecie w tym, w naszej relacji.
Proszę tam nie zaglądać, proszę pana.
O, pan nie słyszy. Halo, halo.
Prosimy o uśmiech.
Dzień dobry.
Jest uśmiech, dobrze. Strefa V I P.
<laughs> Nagranie.
Nagranie będzie widać.
Można kogoś pozdrowić śmiało.
O, świetny. Wszystkich tak od razu.
To jest pani, ale to jest pani, tam miałeś, tam miałeś w Kaliszu od kawy, teraz masz panią od, od, od nie wiem co, od cateringu.
Ojej. A tutaj... Może też od kawy. <laughs> Co tutaj mamy? Przekąski, zakąski, kanapeczki, finger foodziki. Kanapeczki mamy z... O kurczę, kanapeczki z tatarkiem są. Wow, no to ja już wiem, co ja sobie zjem zaraz. Tutaj mamy krakersiki. Tutaj mamy pajdzinki ze smalcem. No nie są to tak potężne pajdzinki jak u nas od bacówki, ale, ale też są. I tutaj takie rzeczy. I jeszcze panie donoszą cały czas nowe rzeczy. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tak to wygląda w szerszym kadrze. A tutaj mamy z jakiegoś, z jakiejś przyczyny koszulkę Herthy Berlin. Z autografami Herthy Berlin. Jest też zupka. Co tam mamy? A, to są paróweczki. Są paróweczki. Na ciepło. No i tu mamy taki stolik kawowo-herbaciany. Ten zawodnik skądinąd znany dostanie tą koszulkę.
W spotkaniach zajmuje dziesiąte miejsce.
Czy to taka metka, tatarek, ale bardzo dobra. Ja lubię. Lubicie tatar? Ja lubię.
To dziewięć
No dobra, kawka na V I P-ie, kanapeczka z tatarem. Może nie jest to optymalny zestaw, ale ja jestem fanem tatara. Jak widzę tatar, no to po prostu oczy mi się świecą jak znicze. Pięknie, idealnie się wkomponowuje tutaj element naszego sponsora, firmy Ekan Medica wyposaża naszą drużynę w suplementy, soczki świeże, no i we wszystko, co zdrowe i pomaga to zdrowie utrzymać i wspiera tutaj profesjonalnych sportowców w tym wysiłku w regeneracji, a regeneracji potrzebujemy bardzo w tym maratonie meczowym, który przed nami. Królestwo Seby, Seby nie ma. Już wszystko gotowe, tak? Ładnie to wygląda. Przy tym światełku zachodzącego słońca naprawdę wspaniale ten grill się prezentuje, trzeba przyznać. Do testu przystąp, ze mną jest ekspert Piotr Porębski, ekspert, którego chwilowo jeszcze nie widać w kadrze, a zaraz go będzie widać w kadrze.
Witam serdecznie, dzień dobry.
O kurde.
Piłki nożnej na dzisiejszym spotkaniu jest
Si! Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Panowie selekcjonerzy zebrali się.
Witamy w naszym studiu przedmeczowym. No to co? Proszę tutaj przystąpić do komora.
Nie jesteśmy tu dla przyjemności.
Komora maszyny losującej jest pusta. Następuje zwolnienie komory
od strony wejścia
i lecimy, panie, panie kierowniku.
Pozwolę sobie malutki kawałeczek.
Głosowanie trwa.
Że zawsze wstrzymuję się z opinią do momentu, jak inni jej nie powiedzą.
Kibice będą rozdawali Państwu specjalne ulotki centralnego zadanie okrągłowe siedemdziesiąt.
Tak samo jak mój poprzednik, element keczupu i musztardki. No i jest bardzo intensywna kiełbaska, jest bardzo mocno doprawiona. Wziąłem sobie za dużo keczupu i musztardy, no ale cóż, takie życie. Ocena taka siódemeczka. Pozytywna siódemka.
Ja nie jestem zaprawiony w testach tak jak koledzy, więc ja tutaj trochę jestem laikiem, jeśli chodzi o testy Giętej, ale uważam, że jest bardzo dobra. Tutaj jest element pieprzu, więc jest tak dobrze doprawiona. Jest też właśnie ten duża, duża liczba keczupu, duża ilość keczupu i musztardy. W skali od jeden do dziesięciu myślę, że nawet mogę powiedzieć osiem.
Nie jest to na pewno największa kiełbaska w lidze, ale też nie jest najdroższa w lidze. Relacja cena do jakości jest uczciwa, żeby nie powiedzieć dobra. Dla mnie kiełbaska również jest uczciwa i dobra. Słona, fajna, doprawiona, nie jest taka parówkowa, nie jest to taka mielonka. Jest tam e, nawet e, tak fajnie wyczuwalny element mięska, więc też myślę, że ode mnie siedem na dziesięć. Dziękuję.
I komunikacja tak jak w ostatnim meczu, kurwa. Czuć było tą energię od każdego. Kto wchodził, kto grał od początku, od trenerów, od wszystkich. I tak idziemy do góry. Dawaj. Kto wygra mecz?
Sorki.